Mu, kurwa, mu!
Ogólnie to się wybrałem do lasu. Mówię, w sumie spoko. Odebrałem przedwczoraj rower. Chciałem skoczyć te dwie hopy, które zrobiłem. A tu rozpierdolona pogoda. Oczywiście, że mam bieżnik, aczkolwiek wyjadę z kamerką i będę miał wylew kamerki przez ten deszcz. No tak średnio bym powiedział, no tak średnio. Adasia nie ma, bo pojechał na kurs szkoleniowy Willy. Postanowiłem, że gdzieś sobie wyjadę. Może kogoś spotkam. Zobaczymy, czy ktoś jest. Czekaj, zadyma jest. Głosek. Wbijamy na Kielona. O. Jest jakiś osobnik. Czyżby to pan Janusz XC Rider?
Siema.
Siema, where go?
Na trasę.
Do mnie?
Tą pionową. <laughs> Nie no. A gdzie byłeś? Tam?
Ja byłem u siebie na trasie teraz. I z bomby poleciałem tego dropa. I się cały ujebałem. Bo przeskoczyłem go, a tam długa trawa jest, bo nie wykosiłem. Możemy zrobić morenkę, ale trochę na przypale.
Morenka, burdel, patrz. Tutaj mamy stary menelski pojemnik na chleb, tak zwany bochomierz.
Tu jest morenka, morenka, burde. Po angielsku <laughs> jebaj dzisę.
A tam też można dojechać do twojej trasy?
Ta, no. A co, jedziemy? No ja mam XC aktualnie, to możemy pojechać.
O, szanuję.
Tu piszę X, a nie, teraz XC.
Tak.
Do morenki, Adaś.
Ja w spodenkach.
I tak jadę kurem i mówię, a może na Kielona wpadnę.
Co oni tam cały czas są?
Mi się wydaje, że wesele albo coś. Ja wesele w Morence będę robił. Jak chuj.
Dobra. <laughs> Nie podjadę dzisiaj.
Jak to XC nie podjedzie? No Janusz, no. On umie, tylko tak udaje.
Enduro ogólnie jest do stuntu. No, enduro na DH to tak jak wziąć Adasia do poważnych sejmowych spraw.
Słuchaj, ty się nie wypowiadaj, bo ty jedyne, o czym pierdoliłeś, to o tym, co się nie umiesz wypowiedzieć. A ja i Fafel gadaliśmy przez godzinę o polityce.
Przepraszam. Problem techniczny. Problem techniczny, ale już.
Ja akurat nie lubię polityki. Ty teraz kozaczysz, że na baby o polityce gadaj, że jesteśmy tacy fajni.
Nie wiem, jakie masz pojęcie, to jest gospodarka, rurę jebana.
A ty nie masz pojęcia, co to zarabiać pieniądze, tylko siedzisz na dupie od ojca dostajesz.
Mówisz, kurwa, który zamiast pieniędzy na komunię dostał, kurwa, takie papierki z napisem, kurwa, 100 dolarów.
Chłopie, to jest taki Ada 2005. Ma enduro, zero zajawy.
Patologia.